Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłości. Módl się, Panie, cały z nami Nie ma chleba, to Bóg, to Jezus mój. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Prawie każda uroczystość w Kościele Świętym daje mi głębsze poznanie Boga i łaskę szczególną. Dlatego do każdej uroczystości przygotowuję się i ściśle łączę się duchem z duchem Kościoła. Co za radość być wiernym dzieckiem Kościoła. Bo jak bardzo kocham Kościół Święty i wszystkich w nim żyjących. Patrzę na nich jako na żywe członki Chrystusa, których jest głową ich. Dziękuję Ci, Panie, za dar wspólnoty Kościoła, do której my możemy należeć, w jej życiu uczestniczyć. Dziękujemy Ci za nasze powołanie życiowe, misję, którą mamy, za to, że pozwalasz nam uczestniczyć w Twoim zbawczym zamiarze ogarnięcia miłosierdziem całego świata, każdego człowieka. Powierzamy Ci wszystkich szczególnie potrzebujących miłosierdzia przez stan wojny, nienawiści, prześladowań, tych, którzy cierpią choroby, także tych, którzy żyją w duchowym upadku i słabości. Modlimy się za w intencjach, które są powierzone przez zapisanie. Jezu, błagam Cię, Weź swą opiekę sprawy mojego wnuka Tomka i pomóż mu, proszę. Powierzamy także dusze zmarłych w wypominkach oddanych modlitwie Kościoła. Wojciech Maria, Andrzej Szaflarski, Stanisław Jan Maria Szaflarska, Helena Władysław Szaflarski, Anna Józef Stanisław Wąsik, Stanisław Piotr Wąsik, Helena Władysław Jandura, Józef Helena Milan, Stanisław Cisoń, Jan Rozalia, Andrzej Piszczuk, Henryk Marchewka, Zofia Andrzej Repa, Janina Władysław Kasperek, Zdzisław Jakubczak, Ludwina Wojciech, Jan, Helena, Andrzej, Anna, Jan Kamiński, Andrzej Maria Król, Maria Groblicka, Katarzyna Kopińska, Józef Kamiński, Anna Gacek, Andrzej Bendyk, Maria Władysław Mrożek, Anna Józef Siuta, zmarł z rodziny Siuta, Beata Urszula Gniecka, Edward Ciszek, zmarł z rodziny Ciszków, Anna Andrzej Łopaczyński, zmarł z rodziny Łopaczyńskich, Agnieszka Wojciech, Maria Andrzej Cetera, Wojciech Cetera, Antonina Jan Kałaput, Maria Józef Jan Kałaput, Czesław Libera, Helena Władysław Szaflarski, Dorota Adamczyk, Aniela Józef Aniela, Wojciech, Anna Jan Skwarek, Maria Stanisław Jan Gut, Helena Józef Jan, Andrzej Mar Marek, Anna Stanisław Tadeusz Kalata, Ludwina Zofia Józef Świder, Helena Andrzej Stanek, Maria Andrzej, Janina Andrzej Mrugała. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy świata całego, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty mocny, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych. Od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. O Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, nasz, Synem swoim nas powierz, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas odda. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu, Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie.